Hej, hej, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jest niedziela i trzeci nasz dzień weekendu na Warmii. I nie, nie wstaliśmy dopiero. Wszyscy jesteśmy po śniadaniu, po spacerze nad jeziorem, ale nie chciałam wam po raz kolejny pokazywać siebie zachwycającą się lasem i wodą i wszystkim. I pewnie myślicie, że jestem w ogóle jakaś, nie wiem, pierwszy raz las widzę na oczy, czy coś. Nie! To nie jest tak, że jakieś dziecko z miasta przyjechało i się podnieca, tylko właśnie Chodzi o to, że mi tego brakowało, że dawno właśnie nie miałam takiego kontaktu z przyrodą i tak mi się tęskni. I tak mi się przypomniało, że jakoś tak... Słońca tęsknił za przyrodą. No! Ja. Za takim właśnie lasem, wodą, spokojem, pustkowiem. Mimo, że nawet nie ma jakiejś super pogody. Znaczy, jest fajnie, bo jest super ciepło. Tylko co tak średnio, co trzy godziny pada. Ale jest naprawdę, jest, jest mokro. Ale tak to jest super. I tak, wyspaliśmy się mega, bo wczoraj poszliśmy wcześniej spać. Jesteśmy wypoczęci pełni sił. I ja wczoraj odkryłam ba, basen solenkowy, bo też byliśmy tutaj na termach. I ja odkryłam basen solankowy, Bardzo mi się przyjemnie pływało. Więc teraz pójdziemy i na saunę. Nie, nie pada. Myślałem, że pada, ale tak trzeź... Bo, bo tam trzeszczy, wiesz, wszystko tutaj i się tak taki odgłos, że musiałam. No i idziemy jeszcze na idziemy jeszcze na raz na baseny, na saunę i wracamy do domu. Do miasta, do łodzi. Na mecz. Na mecz. <laughs> Fajnie, nie? Fajnie. No, więc y, taki nasz był weekend. Dobra, słuchajcie, uciekam, zabierzemy was może na te tarwę. Jeszcze raz pozlewamy ze Lew pokomentuje, ale słoń utknie w jakiejś zjeżdżalni. Ale cały czas się bije z myślami, czy im to pokazać, czy nie. Naprawdę wszyscy no. no, Pokazałaś i pokażesz No, ale Lew się tak nie kompromituje, jak... Mhm. Jak słoń w akwenach wodnych. Słuchajcie, jest awaria działa tylko. Dwa baseniki tylko no, działają. A reszcie, resz wreszcie jest awaria. Ale jak nie pomyślałeś o tym, że... Aha. Nie pomyślałeś o tym, że basen popełnił samobójstwo. Jest, jest opcja. <gry> Szczęki. Słoń Szczęki, gruby kina, słoń morski jest takie zwierzę jak Słoń morski. Ile już słońcu basenów zrobiłeś? Ile już basenów zrobiłeś słońce? Zrobiłaś słońku. Wcześniej zrobiłem <laughs> 25 minut. 25. No. 25. Jest taki, pokażę Wam z 10 metrów na ten basen, ale to i tak to Ale mój, że Ci się basen solankowy podoba, tak? Bardzo. Bardzo. Bardzo przyjemny, taki ciepły. No to ciepły się, to to jest, to, zimę, to prawda. Trochę zimia, nie wiem dlaczego nie piję kawę, basen. To, to jest taki ciepły taki jest ten basen. Myślę, że zdrowotny. Myślisz, że to naprawdę coś daje? Uh -huh. Ja Myślę, że to jest lekko solona, ciepła woda po prostu. Słońce, co próbujesz zrobić? Co? Co próbujesz zrobić? Uro. Dosyć nieporadnie to wygląda. No co ty? O kurde. To jest ciekawe. Słoń ostry. Słoń no ostry. Patrz, tak się dopływa. patrz. Co to jest? Wymyśliłaś nowy styl. Może kiedyś będzie na olimpiadzie. Styl słonia. To chyba zawody w najwolniejszym płynięciu na świecie będą. da no tak Da się, da się. Basenik pokażemy. Ja znaczy, basen nie. Nie jest, nie zlewamy dzisiaj. Nie. znaczy możemy pozlewać, ale nie, nie pomyślałem nie o tym. O nie obwiniam cię o to. Bo przyszliśmy i połowa basenów była nieczynna i właśnie... Nie. Pytanie, czy to przypadek, czy może jednak baseny popełniły samobójstwo. 25 basenów. <grym> ale ten akurat działa. No, to psuje teorię. Piskową ale myślę, że mogłaś maszyć w tym swoją trąbę. <śmary> grzbiet, styl grzbietowy na słonie A ja idę jeszcze raz spróbować tą, tą zjeżdżalnię. Bo jeżeli drugi raz nie uda mi się zjechać, to znaczy że z nią jest. Nie <śmary> że nie zjechamy, tak Idziesz na zjeżdżalnię jeszcze raz? No to chodź. już się wymeldowaliśmy, ale idziemy jeszcze raz nad jezioro, wyciągnęłam lwa. lwa. Do lasu nas patrzy. O! No Wskazywałam wam mojego outfitu dziś. Mamy jeszcze piwko do odbioru. No właśnie, muszę odebrać w pani. Ale mm. w sobie przechowuję pani rowarka. Gałgan z tyłu. Słoni lew! słonie lew! Słoni lew! Tu jest jeszcze słoniczek? Jest słoniczek? Jest no, czyli to słoniczek. To słoniczek, a nie słonila. Słonila. On, on jest taki... Słonil. ...grubiutki. Grubiutki gałganek. Grubiutki gałganek, jak mhm. słoniczek. E, nie, nie, nie! Nie! Rozumiem. Ładna Ale jest ta ścieżka, nie? Śpiewają. Ojej, no tak mi się podoba i ptaszki śpiewają w ogóle Tutaj. Uroczo tutaj. I mamy taką super pogodę, bo nie ma upału, nie ma też słońca, ale jest super ciepło. Hmm? Nie? Fajnie. Tak akurat. Fajnie, tak jest fajnie. Idealna pogoda. Tup, tup, tup. Idzie słonik sobie przez las, przez las. O kurde, miałem nie śpiewać we vlogach. To ja miałem nie śpiewać we vlogach. No ja też miałem nie śpiewać. Kuń śladek Kuń Ślady kunia no, a, a tu są ślady słania Aleczytaliśmy, by... że kurde można było jeść na koniać się wyjeździł, Nie. Bo... No, jeszcze gdzieś pojedziemy na moc Następnym razem Następnym razem Cześć Cześć Może rowerek No dzisiaj nie no nie, też już mi się troszeczkę nie chciałoby dzisiaj płynąć a poza tym jest taka pogoda, że może lunąć za chwilę i to mnie trochę przeraża, bo się ale i tak jest pięknie no jest taka cicha spokój zarąbiste są jeziora, nie? Mm. tu jest jeszcze taka fajna plaża sobie poleżeć. malutka, ale fajna malutka, ale fajna, no fajne takie tak, no no to fajnie, nie? To tak nie stało. Tam jest dołek, tam można skoczyć, tam wczoraj, wczoraj, przedwczoraj, skoczać rower. Mhm. Super, chociaż najfajniejsze są takie dzikie, ale tu w ogóle nie ma ludzi, więc... Fajnie, fajnie. jest. Ktoś kajakiem płynie, lecować. Jest tam jakiś kajakarz. Co ty masz z tym kajakiem? Może kupimy sobie taki kajak, będziemy mieć tak na stałe, będziemy sobie wozić. Tani jest kajak. Jak będziemy mieć domek, to kupimy kajak. Mm -hmm. Ale obiecaj. Obiecuję. Bez motorku. No i co, żegnamy się z jeziorkiem? Żegnamy się, widzimy już. Nie? No, powrót, na meczek. Na meczek. Hooray! Ostatni już. No ostatni, ostatni. Ale olimpiada się niedługo zaczyna. To jest jeszcze gorsze zło niż y, meczar. Oj przestrzeg. To jest najgorsze już zło po Olimpiada to jest najgorsze zło. Nie, najgorsza to jest zimowa. Nie, zimowa jest ciekawość. O! O! ciekawe. To jest ciekawsza. ciekawe. Najgorsza jest letnia. To co? To... jezioro. Papa. pa. pa. Ja miałam właśnie powiedzieć, że dzisiaj to będę kibicować. Będziesz kibicować? Będę, będę. Nie chcę, żeby Portugalia wygrała. Nie należy im się, prawda? Nie. Chata smako, idziemy zobaczyć. Możemy. Tak, możemy zobaczyć. Proszę. Także dzisiaj będę, będę kibicować. Będziesz kibicować. Mhm. Będę oglądać mecz. Widzisz, wtrąciłeś Wkręciłeś. Się. Nie mów do mnie on, no. Kręciłaś się słowo. Tak. Może to, Ej, to już trochę krzywe. Jak mówisz do mnie on, to już trochę... Może tak, może masz rację. To już sushi chłopaka zrobiłeś, to już wystarczy. Nie, ja zrobiłem, nie musiałem robić, no. Na, na sushi jego Przepraszam, sushi jest dziewczynką. <grym> Pamiętam to jak jechaliśmy w tamtą stronę. To chyba była taka, no, taka właśnie chatka. Tu nie wiem czy to nie, nie tu będzie. Uh -huh. To tu. Tu? Uh -huh. Może podjechać, zobaczymy chatę. Smaku. Może jakiegoś pieroga upolujemy. O, nawet się. sporo ludzi stoi to. Dobry znak. O i taki stary domek jak słonie lubią. w stanie nakarmić słonia i dwa. Co ty na to? Będziemy próbować. A? Bida jedne pierogi na <śpuszczak> spółkę. Lew, <śpuszczak> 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 testuj pieroga. Testuję. Wyglądają dobrze. Rozgotowane troszeczkę. Tak. Mhm. Pachną pięknie. Pachną pięknie. No już. Jedz, najwyżej się poparzysz, ale nie trzymaj w niepewności. Jaki werdykt? Bardzo dobra. Bardzo dobre? Uh -huh. <laughs> nie bierzcie gołąbków wegetariańskich, były okropne.